Witajcie, szanowni widzowie. Zapraszam na piątą część z prezentacji odmian arbuzów, które w tym sezonie mam posadzone. A to jest piwonia, jedyny kwiat, odmiana Sara Bernard. Kupiłam już w bardzo dobrej cenie parę miesięcy temu sześć odmian piwonii i ta o dziwo zakwitła. Taka malutka, jedyna, jedyna z sześciu odmian ma kwiat, aż się zdziwiłam. Jest jeszcze tu obok siódma odmiana. Kolego Marko, to od ciebie Primavera. Też są oznaki życia, ta odnaleziona. Mączka bazaltowa czeka na stanowisku numer jeden. Podsypałam już ją. Zeszyt, długopis, łyżka czekają i ruszamy na stanowisko numer dwa. Z tego stanowiska będzie tylko jedna część z odmianami, ponieważ jest ich znacznie mniej niż na stanowisku numer jeden. Stanowisko numer dwa znajduje się za tym kwiatkiem tam, nad tym kawałkiem nieba. Dzisiejsza noc była bardzo chłodna, tylko osiem stopni. Mamy już dosyć tych chłodów, tych lęków o to, że choroby pojawią się, bo przecież i pomidory rosną tu pod chmurką. Na razie tfu, tfu, odpukać w niemalowane jest ok. Tu jesteśmy teraz na stanowisku z melonami i jeszcze nie była tu serwowana mączka. Niebawem, ale najpierw muszę obrobić arbuzy. A arbuzy rosną tu. Pierwszy raz w tym miejscu i musicie wiedzieć, że nie jest tu aż tak bardzo nasłonecznione, ale te pięć godzin dziennie słońca jest. I im się tu bardzo dobrze rośnie. Chyba najlepiej ze wszystkich sadzonek. A kiedy były sadzone? Tu. Otóż na stanowisku numer dwa. Sadzone były dwudziestego siódmego maja. A to jest piękny liść kanny, która nazywa się tak. Stuttgart. Ona nie lubi słońca, gdyż często na liściach ma dużo białych barw i te liście po prostu robią się brązowe, przypalone. I dostała tu w zacisznym miejscu koło Jagody Kamczackiej miejsce. Polecam swoją drogę, drogą Jagodę Kamczacką, inaczej suchodrzew. Średnio słodka, ale nie kwaśna. Bardzo dobra i wczesny owoc się posiada. Troszkę to powiem Wam robota głupiego. To, że teraz podsypuję, widząc w jakim stanie jest dołek z sadzonką. Kto zgadnie dlaczego? Otóż zielsko rośnie. Przebrzydłe zielsko. W zasadzie to jest trzy tygodnie od posadzenia i spójrzcie, ile już tego jest. Ale nie w każdym tak jest otworze.
To zielsko wyrwę, rzecz jasna, i to jak najszybciej, może nawet dziś. Maks jutro. Ale na razie chcę spisać tutaj, prawda, do tego kajeciku. Mam pomocnika, który mi towarzyszył w czterech poprzednich częściach, więc robota musi iść w miarę sprawnie. I ja będę podsypywała, dyktowała, cóż tu rośnie i ile, a pomocnik będzie zapisywał. I ja w międzyczasie tą mączką będę podsypywała. To co, zaczynamy. Zaczynamy tu od linii, gdzie kończą się pomidorki. W skrzynkach kwiatki z mojego wysiewu, ale maleńkie. I mamy tak. dwieście trzydzieści dziewięć skorostnaja torpeda. Razy dwa. Na tym stanowisku zdaje się, że, dwadzie-, że trzydzieści pięć odmian rośnie, ale jak spiszemy, to powiem do końca, podliczę. Kolejna odmiana to trzydzieści B, jak Barbara, podarok Solmca. Podobno mączką mu nie można przenawozić, a jej działanie już po dwóch tygodniach jest widoczne w wigorze i w wybarwieniu się roślin. Odmiana numer dwieście czterdzieści jeden. Pięknie się nazywa. To nowość. W ogóle mam dużo nowości w tym sezonie. Żółty Imperator. Razy dwa. Jak jedna sadzonka padnie, mam zapas, jest druga. Takim tropem dość często robię nasadzenia. sześćdziesiąt Shiraz razy dwa. Druga jest bardzo maleńka sadzoneczka. Irańska przepyszna odmiana. dwieście dwadzieścia dziewięć Romanza F jeden Litwa razy dwa. Odmiana dwieście osiem Prima Gold. I deszcz padał tej nocy, więc nawet nie będę podlewała, bo bardzo szybko ta mączka wsiąka w mokrą glebę. Tak jak tu obok, niedawno podsypane i spójrzcie, tylko ciut widać suchego. Niebieskie granulki już są rozsypane, już działają. Żaden ślimak nie pożre nam tutaj skarbów naszych. O, i na czym ja skończyłam? Poczekajcie, to było Prima Gold, był Czarownik pięćdziesiąt dziewięć. Teraz numer pięćdziesiąt pięć Astrachański razy dwa.
As japoński.
Nie, ukraiński. Tak, taki piękny. Może doczekam owoców w końcu, bo nie było mi to dane.
Razy dwa. Naprawdę jak burza rosną na tym stanowisku. I teraz numer dwieście czterdzieści dziewięć, bo tego chyba nie dyktowałam ci. Ikar, tak. Ale o kształcie arbuza owalny, ciemnozielona skóra. Mam odmianę o tej nazwie, ale okrągły i już jadłam go i był przepyszny, słodziutki. Też ciemną skórę miał, lecz był typowo okrągły. Ten ma być zdecydowanie owalny. A tu przepiękna sadzonka dwieście dwa. Laplandia F jeden. Bardzo dobry arbuziak. A teraz patrzcie, jakie ostre liście. Numer dwieście czterdzieści sześć. Pamiat Hołodowa. Takie ostre. Tutaj takie ostre w Laplandii. A tu spójrzcie w Ikarze, jak powycinane. I wracamy do Pamiat Hołodowa. Teraz jeszcze raz szybko. Takie liście ostre. Takie już łagodniejsze. Ostre. A teraz uwaga. Liście w kropki. A cóż to się stało? Osoby, które nie wiedzą. Jest to taka odmiana, która ma liście w kropeczki. Nazywa się Monen Stars. Yellow w tym przypadku żółty miąższ. Tak, tak, takie piękne potrafią być odmiany arbuzów. Owoc również jest w takie kropeczki, gęsto usiane i wielką żółtą plamę ma, czyli księżyc, moon. A teraz słuchajcie, dwieście trzydzieści osiem, Sacharnaja Izbuszka, cukrowa chatka. Mam opakowania oryginalne, ale to by film bardzo długo trwał. Tylko w przypadku odmian z Litwy pokazałam, jak wyglądać mają. Poczekajmy, aż owoce się zawiążą, to będzie można wtedy porównać z opa-, z tym, co na opakowaniu. Dali chyba czternaście. Nasturcje, kanny i coś tam jeszcze. Będzie kolorowo. Oby. dwieście czterdzieści osiem Erofej. Też nowość w tym sezonie. Dzisiaj również y, za parę godzin, to znaczy nie, pod koniec dnia, gnojówką z pokrzywy poleję te arbuzy, ale po wierzchu, żeby szybciej wnikło w roślinkę niż do gleby. Kolejne podlewania będą już do gleby. Z nawożeniem, rzecz jasna. dwadzieścia pięć A cilnolistny.
A wczorajsze polowanie na zioła do gnojówek udały się, uhuhu, trzy wory. Trzy wory aż. No i za dwa tygodnie będzie gotowe. A na razie zużywamy te gnojówki, które mamy w chwili obecnej zrobione. Teraz numer dwadzieścia osiem, rafinat. Ekstra słodki, skóra jasna w marmurek. No, mnóstwo słodyczy w tej odmianie jest. Teraz przed Państwem pewna odmiana wyjątkowa. I jako będzie to jedyna odmiana, która o takich parametrach chyba się uda. Na ten moment mam piękną sadzonkę. Jest to arbuz bezpestkowy, odmiana Sinrubita hybryda. Tylko jedna. Może doczekam w końcu wyhodowania arbuza bezpestkowego. Do tej pory było głównie tak, że nie kiełkowały mi tego rodzaju y, nasionka z tego rodzaju właśnie arbuzów, a jak wykiełkowały, to bardzo szybko umierały. Także to jest piękność na ten moment. Trzy tygodnie od posadzenia. Jest trzynastego czerwiec, sadzone dwudziesty siódmy maj. Teraz odmiana zielona torpeda numer dwadzieścia. Odmiana, która była tak obrzydliwa i miała kilka owoców dużych na krzaku. Żaden nie nadawał się do jedzenia. W zeszłym roku, czy dwa lata temu dostał szansę. Tego, ta odmiana dostała szansę i była bardzo dobra, więc zobaczymy, co w tym sezonie będzie. Zimny był maj, czerwiec też nie za ciekawy. Owoce, tak jak tu widzimy czereśnie, odmiana Regina. Taka królewska, bardzo dobry owoc, ale wiecie, że on opada i to nie w tej fazie, w tej też, jak zielone było, opada po prostu, aż szkoda. A teraz przechodzimy do odmiany sto dziewięć Monen Stars Yellow. Jaki ten sezon będzie dla arbuzów? Tfu. W nawiasie mat. Zobaczymy. Właśnie mówiłam wcześniej o tych kropkach, więc już wiecie. Pozostanie wypielenie. sto dwadzieścia siedem Producer razy dwa. siedemnaście. Mega pyszny, słodki. Najpyszniejszy arbuz. Ma bardzo twardy miąższ. Czerwony. Mega słodki. Podmoskowny Charleston.
Bomba, po prostu ekstra. Cech nie powiela. Nabawił się kropek od Monen Starsa, muszę wam powiedzieć. Ale był równie dobry. A ponieważ odmiana Monen Stars, Księżyc i Gwiazdy, jest takim bardzo, wiecie, widać silnym zapylaczem. W zasadzie to nie wiem, czy silnym. W każdym razie można stwierdzić to, powiedzieć to. On przekazuje swoje kropki chyba wszystkim innym odmianom. Numer dwieście dziewięć, Prima Orange razy dwa. F jeden. Możliwe, że wiele arbuzów, wiele odmian jest takich silnych, że potrafią zapylać. Z tym, że po Monen Stars widać te ślady w postaci tych kropek wspomnianych. Idziemy teraz. Ła! Tu to dopiero jest towar. Pierwsza klasa. Barbados. Tak piszemy. Zbiór dwa tysiące dwudziesty czwarty. No rewelacja. To orygi-, z oryginalnie wysianych nasion na innym stanowisku Barbados jest znacznie mniej okazały. Piękny jak ta lala. Razy dwa. Druga troszkę mniejsza sadzonka. Wygląd jak Charleston Grey. A teraz będzie odmiana, która temu oto człowiekowi w zeszłym roku smakowała, a rosła na stanowisku numer cztery u mojej mamy. Nazywa się tak. Faworyt dwieście cztery razy dwa. Blisko siebie. Nie rozdzielałam, nie robiłam większej odległości między sadzonkami. <laughs> Ojeju, kochany, szkodnik nasz maleńki. Dzień dobry. Dzień dobry. Przywitaj się ładnie. O, auto jedzie, auto. Idziemy, idziemy, idziemy.
Wieczorem na kolanach mi chciała siedzieć.
O, w opiekunie.
Chciał.
A, nie trzymasz jej. Chodź, gagatku, co dziś wymyślisz?
Siłę to nie jest trzymanie. On się sama chce.
Pan tam mówił sąsiadów, tak?
Niedobry pan.
Ach, ten pan, powiedz, niedobry jest. Tak Mrusia sądzi. No, tak Mrusia, nasza Mrusia. Tu nic nie zepsujesz, koleżanko.
Zobaczymy.
Nie. Ale wiecie co, jak jesteśmy, to pokażę wam piękną sadzonkę, która już została nagrana, ale filmik nie wrzucony jeszcze. Mrusia, chodź zobacz. Mrusia, ci, ci, ci. <laughs> Czy to jest arbuz, Mrusiu? Oj, żeś odwrócił uwagę jej. Nie, dzisiaj nie ma chęci się bawić chyba.
O, piesek przyszedł z sąsiadów. Odin! <laughs> Już mrusi. Już jest. O matko. Słuchaj, to ona między tymi prętami przeszła, uciekła. Zgrabnie. Chodź, Mruniu. <laughs> No popatrzcie. Dwa ogrodzenia pokonała w, w jedną sekundę pokonała. Dobra. Ta sadzonka niech poczeka, przedstawimy ją niedługo. Lecimy tu. sto osiemdziesiąt, tam, tam, razy dwa. Przepyszny, och, jaki pyszny, ciemno-różowy, malinowy kolor ma ta sadzonka, ta odmiana. Teraz trzynaście, Romeria. O, ten arbuz miałam, tę odmianę. On jest ciemnozielony, na skór-, skórkę ma takiego koloru, okrągły, ale jaką żółtą miał jakby dupkę od leżyny, taką mocno żółtą, jaką osłaniałam, pamiętam, od promieni słońca. O, a tu jeszcze zobacz, kanny mamy, pamper nieposadzone. Wykiełkowały. I znowuż dwieście czterdzieści konkurent. A co tu się stało? Zobacz, zobacz, coś tu się z sadzonką. No i jak nie sadzić dwóch sadzonek? To tak jak mówiłam, zdaje się, że w trzeciej części tam sobie pozwoliłam na takie dywagacje. Zabieraj ogon, szybko! Sadzonki. Padła po prostu. Mrunia, proszę.
Konkurent.
Tak, to ten twój.
Nazwa adekwatna.
Mhm.
Wykończył konkurencję.
Wykończył <laughs> konkurencję. No widzicie, więc bye bye, maszkaro.
Za nami.
A tu mamy odmianę z mojego zbioru, czyli nie ma numerku. To znaczy ma taki, hmm, na niebiesko, dobra, nieważne, ja wiem, o co chodzi. sto pięćdziesiąt pięć A Gold in Gold, w nawiasie Korea Oriental. dziewiątego maja była wysiana ta odmiana. I tu jest, zobaczcie, o, razy trzy. Dwie to sadziłam, a chyba trzecia wykiełkowała później. No, owalny kształt, żółta skóra, żółty miąższ, mega słodki, pyszny.
Pierwszy.
Nie powiela cech. Rewelka. czterdzieści dwa. Cream Long. Też bardzo dobry. Odmiana Summit. Mniej smaczna od Reginy. Wracamy do Cream Longa, bo dojrzałam. Spójrzcie, po posadzeniu do gruntu sieweczka mała jeszcze wylazła, czyli razy dwa.
dwadzieścia dziewięć Wołżanin przez samorzet. Bardzo dobra odmiana i tylko raz udało mi się owoce mieć jej. No nie mogę tych sadzonek wyhodować. Już, ta, już nie chcą kiełkować po prostu, no nie wiem. Udało się w tym sezonie. Razy dwa. A teraz sto sześćdziesiąt trzy Ikar. I piłeczkę okrągłą zamalowaną narysuj tam. To jest właśnie o okrągłym owocu. Na samym początku mówiłam w tamtej części o owalnym kształcie. A tu jest okrągły. Blisko siebie będzie można porównać. A teraz odmiana, pierwszy raz ją mam. dwieście pięćdziesiąt dwa. Black Anatolian razy dwa. Czarny anatolijski to też jest ponoć specyficzny arbuz. Odmiana. I idziemy tu. siedemnaście. Podmoskowny Charleston. Mega pyszny. Już mówiłam o nim. Mrusia, nie bój pieska. On jest za ogrodzeniem. Odmiana dwieście siedem. dwieście siedem Pata Negra razy dwa. Hybryda. Już się nie mogę doczekać, kiedy zakwitną kwiatuchy, kiedy to będzie wszystko takie kolorowe, owocne. Na rogu Barbados, zbiór dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wysiany dwudziesty siódmy kwiecień. A teraz przyszłam do tego, co wcześniej pokazałam. Ja myślałam, że tu jest tak okazały, piękny liść arbuza. Stojąc tam dalej, podchodzę, patrzę, a tu dynia albo patison. No i tu Mrusia, <laughs> tą sadzoneczkę muszę, co muszę? Zabrać stąd. Synek, weź mi skocz po łopatkę, wykopiemy od razu. O, bo, bo później się zapomni. Tak, Mrusia? W międzyczasie pokażę jeszcze, jakie odmiany tu są. osiemnaście jantarny, żółta skóra, czerwony miąższ, razy dwa oraz dwieście czterdzieści cztery Afrykaniec, ciemnozielona skóra, owalny kształt, tonowość i pokładam duże nadzieje w tej odmianie. dwieście czterdzieści trzy German o żółtym miąższu. O, dobra, dzięki. German o żółtym miąższu, pasiastej skórze. I przedstawiłam wszystkie odmiany, ale w tym otworze, zaraz operację przeprowadzimy, mieszka odmiana dwieście czterdzieści siedem Nastic.
Otóż wszystkich otworów jest trzydzieści osiem, z czego się kilka odmian powtarza. Powąchaj, powąchaj. Tak.
Nie, wstydź się.
Niezainteresowana. Nie lubisz dyni? Myślisz, że się wstydzi?
Nie moją dłoń. Zobacz, jak umieje.
Arbuziara. Kochane. No już, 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 bo film trwa długo. Mruncia. Dobrze, trzymaj. I cóż nam z tego wyrośnie? Jak sądzicie, taki kształt liści, to jest drugi liść właściwy. Ten. Czy to patison, czy jakaś dynia? No nic, trzeba będzie wysadzić tam do dyni. O. Na tym kończymy. Pozdrawiamy. O, wszystkiego dobrego życzymy. Mrusiu, <laughs> kwiatuszku nasz. No pokaż buzię. Ją wszystko inne interesuje, zobacz. Dzisiaj ona jest grzeczna. Do widzenia.